Była dobra walka.
Ta.
Nic ci nie złamałem?
Szybki wpierdol dostałem. Taka dobra walka.
Chyba przeżyję.
To dobrze. Nie walczysz źle, kolego. Musisz trochę poćwiczyć, ale masz potencjał. Chcesz, żebym nauczył cię paru sztuczek?
Pewnie, czemu nie?
No dobra. Po pierwsze, gdy posługujesz się taką bronią, trzymaj ją jedną ręką, a nie obiema. Gdy nabierzesz nieco mięśni, będziesz znacznie zwinniejszy, co pozwoli ci płynnie łączyć ataki. Po drugie, jeśli podczas wyprowadzania ataku zdasz sobie sprawę, że odsłoni cię to na ripostę przeciwnika, wycofaj się i wykonaj unik. Wymaga to nieco treningu, a, ale poradzisz sobie. Pamiętaj też, aby podczas parowania wyczuć idealny moment. Po idealnej paradzie twój przeciwnik będzie podatny na atak.
Rozumiem. Dzięki.
Do usług. Lepiej znajdź sobie jakieś obozowisko. Zaczyna się ściemniać.